Witajcie. Niedziela 10 sierpnia. Zapraszamy na spacerek. Zaczynamy od budlei, hortensji. Pięknie kwitną jeżóweczki. Hibiskus bylinowy już prawie, prawie, ale jeszcze troszkę. Piękny kwiatusiu. Trawy już dostają powoli pióropusze. Za chwilę zakwitną. Akacja ma kolejne kwitnienie. A ta jeżóweczka piękna. Taka duża, nie, tatuś?
No, piękna. Jak mamusia.
<laughs> Dzisiaj wzięłam tatusia. Razem raźniej się chodzi, ale cudownie się przebarwia. Wczoraj troszkę rabata z Lady in Red zmieniła kształt. Znaczy się forma podstawowa została, ale tu mamy miejsce na kolejne bylinki. <laughs> O, jaki piękny mieczyk. One tu kiedyś były, zostały przekopane, a niektóre sobie poradziły, przezimowały, nie? O, cudeńko.
Tak.
Miliny pięknie kwitną. Ten na bzie. Ślicznie. I tutaj pnący. Czy tamten teoretycznie też jest pnący. Ma drobniejszy kwiatuszek i drobniejszy liść. Nie? Tamte takie mają gruby liść.
Tak. Mhm. Tu też trochę zaczyna kwitnąć.
Ta NO 37,
Mhm.
która jest za jeżówkami faktycznie. A strictus kwitł?
Tak, kwitnie, ale on późno.
Chyba tak, nie? Kwitnie. Późno. Ale wielki jest w tym roku. Trochę nam zasłonił hortensję. Tą piękną.
Hibiskus jak to ładnie rozkwitł.
No właśnie wejdę. Wejdę do niego. Ajeju. Śliczny. Tu jest też piękna hortensja. A się przez rabatę ciężko idzie już. Lubię ten hibiskusik. Cudeńko. Też jeszcze...
Ładnie też ta róża, nie?
Tak, właśnie chciałam się tutaj cofnąć.
Parkowa. I mieczyk
Tak, ten mieczyk też zimował w gruncie i...
ładniejszy niż tamten.
No, bo się nie poprzewracał. No bo wiesz, nie ma tutaj tak wiatru. Troszkę mu tu zasłaniają. I ta nasza róża piękna, parkowa. Ponawia kwitnienie. O, ale pachnie. A jeju, jeju. Dzień dobry. Cześć. Rrr. <laughs> Już przebiegł Pedro, przywitał się. Jeżóweczki i kłosowce to jest piękne połączenie, nie?
Mhm.
Tutaj też mamy hibiskusy krzaczaste, hortensje bukietowe. Za nimi Gulliver. Tutaj na dole nam się aknebia płoży i tak w sumie na razie jej pozwalamy tu rosnąć. Chociaż nie wiemy, czy to będzie do końca dobre, nie? <laughs> Niech to na razie rośnie. Pergola dla niej została za mała chyba założona.
To hortensja ta pnąca. Jakiś kwiateczek ma.
A hortensja pnąca, faktycznie. Coś tu zaczyna się dziać.
Lina oskrzydlona już się zaczyna lekko przebarwiać.
Tak, tak, tak. Jeszcze zerknę na tą różę. Piękna. Ale tam widzisz, mieczyki też się przewróciły jednak. O, ja lubię tego liliowca. On z drugiej strony rabaty też jest, ale zauważyłam, że tu też. Cudeńko. Trzy płatki pomarańczowo-żółte i trzy pomarańczowe. Fajna. Tu hortensja dość mocno się już przebarwia. Nie było takiego ostrego słońca, to te przebarwienia takie są ładne.
Ach, ty mówiłeś o trzmielinie oskrzydlonej, ale to jeszcze.
Śmienie skrzydlone.
Ale jakieś już powoli... Aj, pierwszy czerwony listek jest, tatuś. Widzisz? Właśnie go urwałam.
No, bo one odpadają.
<laughs> Właśnie go urwałam. Flokcik. Słodziak. Hortensja, jeżóweczki.
Ale zapach kwiatów.
Mhm. Taki wymieszany, nie?
Mhm.
Pysznogłówki przysychają już. Z tyłu piękny biały floksik, nie?
Mhm.
Że z drugiej strony lepiej będzie go widać. <clears throat> O, ten floks jest kochany. Cukiereczkowaty. Rudbekia. Błyskotliwa. Liliowiec. Luna drze się pod drzwiami, żeby dziewczyny ją wpuściły. <laughs> Pod domem. Dzielżany już zaczynają kwitnąć.
Mhm.
Ale tam krzyczy.
Katalpa jeszcze tu.
Katalpa jeszcze kwitnie, ale bardzo ją przypaliło słoneczko już. Liście. O, mamy nieszczepioną, czyli kwitnącą. Jakiś słodziak. Nie wpuściły cię do domku, przyszłaś do nas?
Jaka lilia tam malutka taka naklepiona.
Ojej, jaki słodziak. Co to takie? Jak ośmiornica.
No.
Ej, tutaj w Pampasie też gdzieś.
Mhm.
A, i też ta ośmiorniczka. O, biały hibiskusik z różowymi dodatkami. O, właśnie ten liliowiec. Superancki. Bardzo dużo tu mamy jeżówek purpurowych. Piękne. Właśnie pokażmy może dzielżany. Tutaj mają pięknie pod hortensją. Cudeńka, nie?
Mhm.
Takie kochane te kwiatuszki, takie ojojoj.
To róża tam, jak się
Róże, tak, zaraz pokażemy.
biała nie, ale...
Ostatnio malwy wycięliśmy już. Troszkę teraz świeżymi listkami odbiją. Ale chociaż się poodsłaniały inne rzeczy. No faktycznie, tatuś, masz rację. Cudnie się obsypała, nie?
Piękny kolor.
Mhm.
Taki cały pęd zakwitł. Te akurat są przekwitnięte. Chociaż tu z bordową już też się coś zaczyna dziać. Tak. Lilie już przycinamy, malwy. O, tutaj właśnie jak malwy. Dobrze, za chwileczkę. Wiesz co, bo chciałam powiedzieć właśnie o sadźcu tym ciemnym, bo to jak malwy wycięliśmy, to pojawił się nam sadziec. Odsłonił się. Ten ciemny jest taki fajny, bo on kwitnie na biało. Ale to za jakiś czas będzie widać. I nasza odetka. Cudowna. Teraz ją lepiej widać. Pedro, co tam? Skubiesz listki z lilii? Ostatnie lilie. Ostatnie, ostatnie. Bieguskowate. Dolarek. Cześć. Co tam? Tu jest jeszcze tak ten grubasek. I kończą się, niestety. Trzeba będzie czekać do przyszłego roku, nie? Ciu, kochana, ciu tam. A właśnie, tatuś, mówiłeś, że kalinka ma owoce, a i ma, ale ładne takie.
Mhm.
Czerwone, czerwone. Czerwone korale. Śliczne. No co ten prezes tutaj tak? Aha, usiądziesz, zmęczony jesteś. A tutaj mamy rynglotkę fajną. Och. Niam. Tomeczku, dam ci. Spróbujesz, powiesz, czy dobra?
Pyszne.
<laughs> Na pewno pyszna, bo już jedliśmy.
No, to słodkie.
Sania! Wszystkie kotki już nas poznajdywały. Cześć! Jeszcze Kosmopolitana może pokażmy.
No, wielkie są.
Ogromniasty w tym roku, fajny.
Mhm.
3 lata już ma.
Rozpalka też taka duża tutaj.
3 lata już ma ta karpa, także no... Mnie przerosła już tak... Mam na wysokości oczu telefon. Sporo.
No, 2 metry.
<laughs> Sporo mamusie przerosła.
Prawie 2 metry.
No, to chyba 2,5.
<laughs>
<laughs> I jestem taka malutka. O, rozpleniczka zaczyna, zaczyna.
Mhm.
Kwiatostanki pokazywać. Aligator z ubiegłego roku, no może jeszcze nie jakiś super okazały, ale wysokość już ma fajną, nie?
Mhm.
W zeszłym roku w lipcu go sadziliśmy, ale to były takie 3 źdźbełka. Co to mamy, tatuś?
Glicynia trójcierniowa? Tak?
Glicynia trójcierniowa, tak.
Nie, nie glicynia.
Gledicia.
Gledicja.
Gledicia trójcierniowa.
Mhm.
A mi chodziło, wiesz o co? O naszego płożaka, czyli podagrycznik.
Podagrycznik. No.
<laughs> Oliwka mówiła, że mam cię przepytywać dzisiaj.
A.
<laughs> A ty co mamy?
Milin.
Milina. Bo stwierdziła, że tatuś za mało mówisz, a ostatnio cię nie było. I powiedziały, że masz być.
Jest.
Kalina bodnarska. Ona kwitnie zimą, ale takie sobie pojedyncze kwiatuszki popuszczała w tym roku.
Nie pamiętałem.
No śliczny ten milin. A w tamtym roku milin nam takie dwie fasole zawiązał, nie? Czyli gdzieś tam owoce miał.
No, owoce, nie?
A zobaczmy jeszcze na Lady, bo Lady zaczyna szykować się do kwitnienia.
Mhm.
No i musimy jej tu coś dołożyć. Bo tak trochę smutno było. Dołożyliśmy jeżówek, ale... Już jest ostatni liść i będzie kwiatek. Będzie ich trochę w tym roku. Przejdziemy jeszcze takim może szybszym krokiem, bo chcieliśmy do lasu się przejść, zobaczyć na grzyby.
Mhm.
O, lilia się otwiera. Zaraz na nią zerkniemy. W strumieniu. Żaba na <laughs> zeskoczyła. Szkoda. Dlaczego? Mogłaś sobie siedzieć. Chyba od drugiej strony będzie lepiej widzieć. A tutaj wiatr nam złamał kłosowca. Chyba z miesiąc temu, nie?
A.
I tak ten pędziorek wstawiliśmy do wody. Mam nadzieję, że się korzonek pojawi. Bo cały czas kwitnie. No jaka śliczna jestem. No śliczna. Wiesz co, jeszcze tą hortensję Candlelight może pokażmy z bliska, bo ona się teraz zaczęła przebarwiać. O, ten miskant to jest gigantyczny.
I to dlatego się nazywa Gigantus.
Świetny. <laughs> Dlatego się nazywa Gigantus, dokładnie.
<laughs>
Wisteria do przycięcia. Sierpień, czyli czas.
A hibiskus ten na pniu jaki ładny.
Ale ślicznota. Przedostaniemy się tu do niego. Tu już dosyć ciasno nam się zaczyna robić. Piękny. Ojeju. A tutaj jest powojniczek. Też piękny. Zakwitł. Dobrze, jeszcze pęcherznica ma owoce.
Ta kandle, ona tak aż do takiego ciemnego różu będzie się przebarwiać. I mówię, ona tak fajnie stoi równiutko. Tu jest aligator, rok starszy od tamtych. Także no już taki fajny, fajny.
A i Serengeti rozkwitło.
Serengeti. Podejdziemy może. Chociaż jeszcze może małe spojrzenie na fantomy. Piękne, wielkie kwiatostany. Tutaj już tak mocno przebarwiona hortensja. I zobaczmy Serengeti. No jeszcze nie rozpuszczona, ale już wczesny kwiatostan, duży. Drugą rabatę przyjęła werbena patagońska.
No.
Chociaż tam jest przepiękna lilia. A i może wejdę. Żebym czegoś nie podeptała tylko. Werbenka jest piękna. Ale za werbenką mamy coś takiego. Ale naprawdę cudowna. Sadziec. Oj, lilia mnie zaczepiła. Floksy. Strictus tylko jakiś drobniejszy.
Ale to jest ten niższy.
To jest ten niższy, nie?
Mhm.
I taki jest też fajny. Fajny ma ten pokroik.
Mhm. Świecą rudbekie.
Moja hortensja. A dzielżan za nią też już rozkwitu. Tak, rudbekie świecą.
No, balerina rozkwitła.
Balerina też już ma, no tak, tak. No już teraz to z każdym tygodniem te trawy będą wyższe. Poczekaj jeszcze, tatuś, może tu. Aż pod las do jarzębinki. Oj, przez strumień trzeba przejść.
Troszeczkę. No, balerina jest
Balerina fajna.
A, Sesleria.
Ona taki stojący ma ten kwiatostan.
Mhm.
Ja zawsze mówię, że to tak petardy rozbłyskują się na niebie, to też tak się fajnie rozchodzi. Grab już znowu do przycięcia. Pięknie rośnie. W różach coś się zaczyna dziać. Na razie skromnie, ale już można pocieszyć oko, nie?
No.
I to jest śliczna.
Tam taka wysoka rudbekia na
Tak, ale wielgachna. <laughs> Wystaje nad rabatę całkowicie, nie?
No.
Rudbekia naga, hibiskus krzaczasty, pięknie kwitnie.
Pięknie.
Gaura.
Pysznogłówkę musimy ściąć. To się lamlajty odsłonią, bo jeszcze są młode.
Mhm.
I żeby pysznogłówka przerosła hortensję, to tak aż dziwne. Taka olbrzymia. Ale już w większości przekwitnięta, także może dzisiaj ją zetniemy, nie?
Mhm.
Bo jaka piękna ta krzewinka. Zobacz, jaki piękny ten kwiatuszek ma.
No, super.
Nie wiem, co to jest za krzewinka, ale jest słodka. I ona urosła sporo w tym roku, nie?
Mhm.
Chociaż lubi trochę przemarzać, nie?
Tak, no przymrozki właśnie ją męczą.
Wiosną. Tak.
No to może hibiskus bylinowy rozkwitał.
Mhm.
No jeszcze trochę.
Może za tydzień już się pochwalimy bylinówkami. Ale słodziak. Też ma 2,5 metra jak nic.
Nie.
<laughs> Nie będzie mieć? Będzie.
No.
Karolin. No jak? To był strzał w dziesiątkę, że go przekopaliśmy, to drzewko, nie?
No.
Bo pięknie poszło. A tam się tylko męczyło. Także nie zawsze miejsce docelowe, które obierzemy dla roślin, im odpowiada. Tu jak zakwitnie ten słoneczniczek wierzbolistny, to będzie bajka. O, trawa puszcza już na kwiatka. Tutaj też. O nieniu, nieniu. Kalinka. Często już o niej mówiłam, ma takie talerzowe, piękne kwiaty, pięknie pachnie. I korale ma takie, no, duże. Rudbekia. Wielka. <laughs> Z tyłu. Hibiskus, jeżówki. Dziewanna. Cudowna. Też ogromna. Piękna, nie?
Mhm.
Za nią kosmopolitan. Alstroemeria cały czas zachwyca. Dosłownie zachwyca. Jeżóweczki. Mówisz, tatuś, że powolutku musimy się zsuwać do lasu.
No właśnie.
20 minut. Faktycznie. Ale pięknie. Kwitnie trawka. Cudeńko. Różowiutka. Okej, może zrobię pauzę. Przebiegniemy się do lasu. Jeszcze pokażę mieczyki, bo nadal pięknie kwitną. Naprawdę pięknie i kolorowo. I jeszcze pokażę Wam dwie nowe hortensje. Oj, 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 oj. Olbrzymia. Ale tutaj mamy te z tymi kwiatami płonnymi i płodnymi. Lubię je, bo deszcze ich nie masakrują. <laughs> Ale cudeńko. Cudeńko. I ta zielona też fajna. Też się fajnie przybarwia. Ok, biegniemy do lasu. To dolar?
Nie.
Nie, nie? Jakiś inny piesek.
Mhm.
Szukaj tata grzyba. Tutaj na brzegu są prawdziwki. Może trzeba zerknąć, czy jakiegoś nie ma. Rododendrony pięknie pączki zawiązują. Hortensja w lesie kwitnie. Paprocie bardzo ładnie zdobią. Oj, to dolar.
Mhm.
Padłam w dziurę. Grzyby się zaczynają. Może ktoś po lesie tam dalej chodzi i widzi za siatką i sobie poszczekuje.
No.
Las już przygotowany na grzyby. Nasz. Przekoszony, że grzybeczki będzie dobrze widać. A ja się rozglądam na wszystkie strony, a znowu nie patrzę w kamerę. Pięknie zielono.
Mhm.
Deszcze padały, to trawa ładnie rosła. Na łączkach, nie?
Mhm.
O, tam jakiś grzybuś widzę, ale już taki wielki. Tu w sosnowym jest prawdziwek na pewno. Rano szliśmy, to był. Już pierwszy obiadek z grzybów mieliśmy. Przedwczoraj.
Musimy hortensję tą niebieską pokazać. Nie?
Tak, tak, to jeszcze dobiegniemy.
Mhm. To spauzujmy może.
Mówiłam, że jest jeden, a teraz widzę, że są trzy. Jedna dzidzia. Zaraz będziemy wyrywać i na obiadek. Bojna ten jaki piękny. Chyba nie omieszkam się go opukać.
I go pokazać. Jaki słodziak. No piękny, tatuś.
Mhm.
O, tam jeszcze jest jeden mały. Widzisz?
Mhm, widzę.
Taka dzidzia tam jeszcze rośnie. I tutaj też jest duży. No normalnie już obiadek będzie. Ach, twarde, fajne. Bierzemy. Obydwa. Masz dwa, pokaż.
Mhm. To jest.
I jeszcze tu jest jeden. Tak. Wyrwiesz?
Mhm.
O, tam mamy kanię. Trzeba iść ją zebrać, ale dobra, przejdźmy się do hortensji. Piękna hortensja ogrodowa. Tutaj im służy. Mają sporo cienia, kwaśną ziemię. Stąd te piękne, naturalne wybarwienia. Bez nawozów.
Mhm. A ta góra jaka niebieska, nie?
No, cudna. Normalnie niebieściutka. I mówię jej, nie ma wcale nawozu. Tu piękna róża. Pokażmy jeszcze rabatę z naszym Lutarioripariusem, najwyższą trawą.
O, ten jest wielki. O, piękny.
Fajny. Ale już widzę, że znowu muszę go troszeczkę oczyścić. Bo on tak fajnie wybarwia się na fioletowo, jak jest obrywany z liści od dołu. Także taki bambusior. Tutaj werbenka postanowiła się z nim zaprzyjaźnić i się wysiała. O, fajny. Okej. Tutaj mamy hibiskusa jeszcze białego. Też cudeńko. Malwy jeszcze pięknie kwitną z tyłu.
Piękna to.
Tutaj jest słoneczniczek. Z rudbekiem razem połączony. Chyba tą nagą był, coś mi się wydaje, że to było takie kombo kupione. Chyba że to jest tylko rudbekia. Ale coś mi się kojarzy, że słoneczniczka też miała w sobie odnogę.
O, żółwik.
Żółwik zaczyna kwitnąć, a on jest taki śliczny. Pokażę, pokażę, pokażę. Jeszcze pokażę. A on dopiero gdzie się rozwijał. Nasz żółwiczek. Piękny. Okej. Rudbekie aż świecą. Budleja. Oj, piękna, piękna ta dróżka. Pachnie lasem.
Mhm.
Nie, to grzyby mi pachną w ręce obok. Tadam! <laughs> Ale no to tak, wiesz, intensywnie mi zaleciało, a to podstawiłam sobie pod nos grzybeczki. Tutaj lubią krawce rosnąć. Ale może jeszcze nie być, bo wyzbierane były, przekoszone. Także teraz będziemy czekać na wysyp. Dolarek nie może nadążyć za nami. Sapie tam z tyłu.
Już zmęczony.
Mhm. Długi spacerek, tatuś. Ogród. Pojawia się z dróżki leśnej. Musimy kończyć, bo czas nas nagli. Także dziękujemy za spacerek i do zobaczenia za tydzień.
Dziękujemy. Do zobaczenia.